Dlaczego masz tak silny lęk przed śmiercią? Ludzie bardzo boją się śmierci. Jest to temat nieporuszany. Ludzie myślą, że lepiej nie rozmawiać na ten temat. Niekiedy poszczególne osoby mają wyjątkowy lęk przed śmiercią do tego stopnia, że nie są w stanie swobodnie funkcjonować nawet. Oczywiście, żeby zrozumieć lęk przed śmiercią, trzeba zrozumieć, czym jest śmierć. Więc tutaj jest potrzebna wiedza na ten temat. I ta wiedza jest przed ludźmi ukryta, utajona. Takie dominujące przekonanie, które jest budowane, które panuje w społeczeństwie od zawsze, to postrzeganie śmierci jako wiecznej ciemności, jako czegoś strasznego, nieznanego, jako czegoś, czego nie da się poznać, o czym nie da się nic dowiedzieć, bo musiałbyś umrzeć, żeby się dowiedzieć. Nie tak, co ciekawe, to do końca wygląda. Więc tutaj są potrzebne bardzo głębokie rozważania nad tematem śmierci. Musisz po prostu zrozumieć, czym śmierć jest z twojej perspektywy jako człowieka, który umrze. To jest rzecz, to jest coś, co trzeba zrozumieć. I to jest ważne, co teraz mówię, ponieważ ludzie nie patrzą na śmierć w ten sposób. Ludzie patrzą na śmierć jako na coś, czego nie rozumieją. Trzeba zrozumieć śmierć, która czeka każdego z nas. Jest to naturalny element naszego życia, przy czym można by więc powiedzieć nawet, że w pewnym sensie jest to zdrowy element naszego życia. Czyli trzeba zrozumieć śmierć. Znowu spójrz, że ludzie mają nastawienie w głowie, by nie starać się jej zrozumieć, by mieć w głowie zaprogramowane, że na przykład nie da się jej zrozumieć, tak? Czyli chodzi o to, by zbudować zdrowe nastawienie mentalne, zdrowe podejście do tego ważnego tematu. Jeżeli czujesz, że to, co mówię, ma sens, jeżeli rezonujesz z moim przekazem, to zapraszam Cię do kontaktu, napisz do mnie na mediach społecznościowych. Tam możesz się umówić ze mną na sesję online, na której pomogę Ci zrozumieć Twoją sytuację.